Ej, czuję się zagrożony! Bo się zwalcie mi boli! Ja mam skórka nie schodzi, proszę was! Kurwa, to ja nie osobę! Już, nagrywam! A co mam wypikać, kurwa? Ale moja mama wie, że przeklinam! Traki z Italii, auto Germanii, czapaty w Polsce, parę serii, to nie podoba Bułgarii. Ja chcę przez ścieżkę i potem cały czas prosto.
Po prostu ja nie widziałem, nie?
Bo ja nie chcę walić tam wtedy, tam jest nierówna droga.
Wiem właśnie, ale chodzi o to, że ja bym nie wyrobił, tam auto jechałem.
No, ale on musi poczekać na ciebie. Mo tak, musi. Antek musi, bo... A, a w ogóle miałeś kierunkowskaz? No to kurwa... Dobra, jest git.
O, ale zimno w ręce.
Ja mam rękawiczki. Dziękujemy.
Dobra, jedziemy do M jeden. Już jesteśmy w sumie pod M jeden. Bardzo się, bardzo się stresuję z wami rozmawiać. Pierwszy raz robię takie rzeczy. Ale na spokojnie, tak. Dogadamy się, widzowie. Robimy gangbang w M jeden. Ej, bo ja już mam pięć kresek. No. Ja wyła... Albo nie, ja chodzę, żeby mi się ładowało. Gdzie idziemy? Kurwa, no, jak chodzisz? Dobra, gdzie idziemy? No, o,
Syn baba.
I tu serio są... Ja to nagrałem to jeszcze. A tak się zachowuję w szkole na przykład?
Czy?
Ja tak robię w szkole?
Ty robisz gorzej. Ty umiesz się patrzeć w jego obiekt i mówić Igor, przestań.
Siema widzę, jednak nie jedziemy do Carrefoura.
Jednak nie idziemy do żadnego Ochona, bo typiara się do nas kurwa przy, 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 przypluła.
You're now listening to Katana B. Money G. You're now listening to Katana B.
Ogólnie to widzowie jesteśmy w lesie, wchodzimy do lasu.
Raczej nie. To jest dosyć tylko.
Kurwa, się trochę cykam, ale dobra.
Chodźcie na łąkę do mnie, tam nikogo nigdy nie ma.
Czekaj, cicho, cicho, cicho. Czekaj, stój.
Money G.
Nie, nie, spokojnie, nic nie ma, nic nie ma, nic nie ma, nic nie ma.
Chodź na łąkę do mnie, tam jest fajnie.
Antek, jak, jak u Ryszarda! <laughs> Ci, co, ci, co nie wiedzą, Antoni Błaszczykowski, Błaszczyk,
Com.
popuścił, popuścił, popuścił spodnie, bo miał jakiś, nie wiem, coś miał w dupę. Chyba miał srakę, po prostu miał jakieś zatwardzenie, nie, nie zatwardzenie, a bardziej płynne ten, płynną srakę cały czas, to tyle.
Now listening to Katana B.
Tu jedziemy ostrożnie, bo nie wiem, co, się, co nas tu czeka. Antek! Wolniej! Ale, ale jestem fokus, ale jestem locked in.
Money G.
O kurwa. Ja pierdolę, myślałem, że to jest dzik. Locked in, locked in, locked in. Antek, przysięgam, że przed nami jest teraz dzik.
You're now listening to Katana.
Czemu? Czemu? Weźcie się ogarnijcie, nie strajcie dupy. Przecież ja mam gazówkę przy sobie. <laughs> Ale czemu? O co wam chodzi?
Już pierwszy, albo, albo
A co się stało?
Ja się boję, ja coś widziałem.
Ale...
Jakieś takie, nie wiem,
Ty masz jakieś kurwa ten. Ale chodźcie, Boże, co wy się sracie? Chodźcie, Boże.
Dajcie.
Wyjebałem się dwa razy.
Przecież ja mam wszystko nagrane, spokojnie. <laughs>
No kurwa, się zjebałem.
Chodź.
Ale fajnie będzie, jak tak posiedzimy.
To chodźcie, Boże, serio.
A ja tam chuj dzisiaj było, kurwa.
No zajebiście. O kurwa.
B D dot com.
Spierdalamy.
No. Się spierdolimy chyba do tej rzeki. <laughs> Nie, nie. Stój, stój, stój.
Money G.
Nie, nie, spokojnie.
Już to miejsce widać z mojego domu.
Gdzie?
Dobra, nie wiem, wyjebane.
Ja pierdolę, kurwa.
Now listening to Katana
Ja spierdalam do Stefana, nie?
<laughs>
Dobra, jedź teraz do Stefana.
Wiesz, że tam mamy gorzej?
Dobra, siadajcie, jedziemy.
Czemu?
Tutaj nie będziemy i tak siedzieć, bo tu wszystko widać z mojego domu.
Jedź, kurwa, no proszę cię.
Czekaj, zejdź, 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 bo tu jest ten, dziura.
Dawaj, to mam do ten.
Czego wy się stracie do chuja?
Money G.
Chodź tak creepy widziała. <laughs> Nie pizdą, ty, pojebał cię? A ty co tu jest?
You're now listening Katana B.
Ej, kurwa, tam jest coś białego. Prawo, lewo! Gaś, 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 gaś.
Żegnamy się, widzowie, zostawcie subika, łapkę w górę.
Lajka. Podbijajcie to jak zawsze.